Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Dragio. Gramy sobie ponownie w League of Legends, tym razem jako Blitzcrank support na bocie. A i od czego zaczniemy? Zaczniemy od regeneracji. Nie wiem, od czego zaczniemy.
Witaj w Summoner's Rift.
Zacznijmy może... Tak, regeneracja zdrowia, regeneracja many.
Możesz mi mówić pani, ale tylko na kolanach.
O. Weźmiemy sobie tego, weźmiemy sobie zaopatrzenie, trzy miksturki, znaczy trzy totemy, dwie miksturki i lecimy na bota.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Dobrze, teraz muszę sobie tutaj to poukładać tak troszkę. Punkty regeneracji many co 3. Troszkę chyba pomieszałem z wyborem specjalizacji i no zobaczymy, co z tego wyniknie. A co tutaj się już stało?
Pojawiły się stwory.
Dobra, co tu się dzieje? Dobra, co ja chciałem? Aha, tak. Ja chciałem sobie sprawdzić sklep. Co z tego maleństwa mogę zrobić? A mogę zrobić dużo ciekawych rzeczy. Z czym zaczęła Soraka? No, zaczęła troszkę inaczej niż podejrzewałem. Dobra, to nie wyszło najlepiej. Mamy jakieś tam ciastko. Jakieś tam dodatkowe cuda niewidy. Coś czuję, że ten kok chyba nie jest jakoś tam mega... Czy jest wart tutaj na bocie? Noż cholera! Dobra, zjemy sobie ciastko. Żeby troszkę nam się many zregenerowało. Oni dobrze tutaj widzą, że ja łażę. No dobra. <clears throat> Plan jest taki, żeby kogoś złapać zaraz. Ua.
Pierwsza krew.
No ja pierdziut.
Sojusznik pokonany.
Oj, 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 oj. Nie wygląda to najlepiej. Mam nadzieję, że Jax zaraz tu przyjdzie nam pomóc trochę. Jest i Sivir. No właśnie. Nie powiedziałem w ogóle, kto jest w naszej drużynie, o dziwo. No więc w naszej drużynie jestem ja. Jest Sivir. Jest Jax w dżungli. Jest Katarina na midzie i jest Zyra chyba na topie. Albo na odwrót. Zyra na midzie i Katarina na topie. W drużynie przeciwnej LeBlanc na midzie, Cho'Gath solo top. Nie solo top. Cho'Gath z V, czyli nowym czempionem, nową heroską. Minbot. No nie wykończyła go. Ja pierdziut. Nie wierzę. Nie wierzę. Dobra, weźmiemy sobie tego dynksa. Czyli kamień filozoficzny. Będzie nam troszkę tutaj regenerował. Weźmiemy jedną potkę i lecimy. Dobrze, czyli <clears throat> jaką mamy... Tak, regeneracja punktów życia 17, punktów many 21 na 5 sekund.
Przeciwnik pokonany.
No dobrze, czyli jest 2-1 w killach dla przeciwników. Wycofaj się, Sivir, no przecież.
No dobrze, czyli mamy <clears throat> przekichane. No dobrze. Soraka widzę też ma kamień filozoficzny. Za to ma więcej potek, bo aż dwie. Aj, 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 no przydałaby się nam pomoc. Pomoc, pomoc, pomoc.
Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
No nie, no.
Wroga.
Gdzie jest ten gang, jak go potrzeba? O Jezu, już czuję, jak mi się ciężko gra dzisiaj. Kupmy budki, dwie miksturki, jednego tego. I tak, z tego chciałbym zrobić cud Elizy.
Przeciwnik pokonany.
400 golda całe. Prędkość ataku?
Seryjny zabójca.
Prędkość ataku, poruszanie się. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc. Nie wiem, jakie runki nawet wybrałem, nie jestem pewien. Skrócenie czasu odnowienia, przebicie odporności 12. Moc umiejętności, mana, kradzież życia nic. Zasięg, prędkość, przebicie pancerza też nic. No dobra. <clears throat> No dobrze. Czyli tak, przydałby się gang na bocie i to bardzo by się przydał.
Au.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
<laughs> Ha, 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 mamy go. Oj, good job, teraz wyszedł.
Sojusznik pokonany.
No nie, no. Zyra miała tam uważać. A wyszło jak zawsze, no, czyli nikt nie uważa.
Spustoszenie.
Dobra, cofnijmy się.
Koniec serii.
Koniec serii na Katarinie. Okej, co by mi się przydało? Katalizator. Maramuna. Łza bogini. Łza bogini byłaby fajna. Ale ja chcę, właśnie to chcę. Zalecane przedmioty z butków. Zrobimy sobie butki szybkości i lecimy. I lecimy, lecimy, lecimy. Troszkę dzisiaj gram na ślepo. A to w sumie z tego powodu, że no, przez dłuższą chwilę nie grałem jako Blitz. I troszkę ciężko mi się gra, ale mam nadzieję, że będę kupował to, co potrzeba. No dobra, to nie wyszło tak, jak powinno. Żeby tutaj wspomóc Sivir, bym musiał coś z kradzieży życia dla niej wziąć.
Ajajaj, no nie idzie nam ta gra dzisiaj.
Sojusznik pokonany.
Dlaczego to się tak dzieje, no? Co jest z tą Sivir? Ja się pytam, co jest z tą Sivir?
Zniszczono twoją wieżę.
No jeszcze nam wieża padła, no co to jest za koszmar w ogóle? No nie wiem.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, wszystkie przedmioty.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kradzież życia. Dobra, to będę kupował. Tak? Tak. Tylko jeszcze oczywiście wszystkie przedmioty. Wezmę sobie dwie miksturki i lecimy. <clears throat> Dobrze, czemu wziąłem cud Elizy? A szczerze mówiąc uważam, że przyda mi się tutaj ta dodatkowa regeneracja many połączona z regeneracją zdrowia. Co z tego wyjdzie? No zobaczymy. Dobra, na razie postaram się trzymać tutaj bota albo razem z Sivir. I zaraz chyba pójdziemy sobie na mida. Dobra, jest tutaj Kog. Kog i LeBlanca. Zaraz zobaczymy, czy oni tutaj akurat będą do nas szli.
Przeciwnik pokonany.
Ano, idą do nas. Ta Soraka całkiem nieźle sobie radzi, widzę. No ale wiadomo. <clears throat> U nas nie najlepiej radzi sobie w sumie Sivir, Jax sobie nie radzi. Jako tako.
O kurde, ten kok to... Ja nie wiem, co on... Czy kok jest atak speed? Chyba tak. W dodatku mają tutaj warda. Dobra, ruszamy na niebieskiego buffa.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobrze, no niepotrzebnie to spowolnienie wziąłem. Dobra, mam nadzieję, że nikt tutaj
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
nie będzie szedł. Dobra, lecimy na wieżę na bota. <clears throat> Mamy już 2 z 3 poziomów.
Zniszczono twoją wieżę.
Zniszczono twoją wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobrze. Dobrze, prawie mi się udało. SS mid jest.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Sojusznik pokonany.
No dobrze, zobaczymy, co z tego zaraz tutaj wyniknie. I idziemy na koga.
Dzień dobry.
Seryjny zabójca.
Pięknie. Oj, chyba wziąłem to, co nie chciałem. Dobrze, czyli mamy regenerację dodatkową zdrowia i nie tylko. <clears throat> Co my tu mamy z zalecanych w takim wypadku? Elida Legionu, Marzenie Shirleyki. Nie, ja bym chciał... Kradzież życia to było? Tak, chyba w kradzieży życia. Herold Zake. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to. Zostało nam 800. Czyli akurat na dwie potionki, znaczy dwa totemy. I lecimy do ataku. Obrażenia od ataku, regeneracja, przebicie pancerza nic nie mamy. Mamy za to przebicie odporności troszkę. Wampiryzmu zaklęć nic, sporo skrócenia czasu odnowienia, troszkę pancerzu, <clears throat> troszkę innych odporności.
Przeciwnik pokonany.
Oj, no samemu tutaj nie jest zbyt dobrze zostawać.
Przywoływacz się rozłączył.
Co ta Zyra tam robiła? O, fajny totem. <coughs> Dobra, mamy, widzę, walkę drużynową.
Przeciwnik pokonany.
Jedno, drugie, trzecie.
Przeciwnik pokonany.
Pięknie. Niepotrzebnie troszkę użyłem tego flasza.
Okej, pozwolicie, że ja sobie pójdę na bota. Ja sobie pójdę na bota. Troszkę tutaj zrobię łup. Ciach, ciach. Ciach. Troszkę sobie po farmie. No całkiem szybko nawet ta regeneracja idzie. No nie mam co tutaj narzekać, szczerze mówiąc. Ile to zabiera? 150. Ciach. Cofniemy się do bazy, coś sobie kupimy. 800. Oj, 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 to nie, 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 jeszcze nie.
Koniec serii.
Dobra, jest 800. Okej, będzie tutaj troszkę kradzieży życia. Będzie chociaż jeden totem.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca.
Seryjny zabójca, Katarina.
Dwa trupy.
No, chyba już tutaj będzie trup.
Trzy trupy.
Pięknie. Dobrze, zastanówmy się, co jeszcze może nam się przydać. Całun Banshee nam się na pewno by przydał. Egida Legionu też by się przydała. Wszystko by się przydało, a na nic nie ma pieniędzy. No trzymałem najdłużej jak mogłem tego tureta, no. Co wy robicie, ludzie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oj. <laughs> Super Support Jack 008. Berło otchłani, totem widzenia, no. <clears throat> Dobrze, mam nadzieję, że ktoś przyjdzie tutaj na tego smoka.
O! Ciekawe, jakim cudem to tak wyszło. Bardzo mnie to ciekawi. Chyba ta Vi tu długo nie wytrzyma, coś czuję. No i też tak się stało. Dobrze, czas na smoka. Drużyna postanowiła się poddać. Dzięki bardzo za oglądanie.